W tym odcinku przetestujemy sobie Tigera Dark Gold. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to Tiger, informację, że jest Dark Gold, skład produktu, wartość odżywczą, informację, że po wypiciu powinniśmy tą butelkę wyrzucić, pojemność jest to 330 ml, kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma taki czarny kolor z drobinkami brokatu. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Smak tej marakui jest taki w miarę naturalny, jest on taki trochę słodki nawet. Tutaj macie cena, jest to 4,99. A przy zakupie dwóch sztuk, sztuka wychodzi za 4 zł. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma słodkawy smak marakui. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na średnią, ale zasłużoną ocenę 4 na 10, ponieważ mnie nie zaskoczył. I na dzisiaj to koniec i pa pa!